Witajcie dzisiaj z łona przyrody, z lasu. I słuchajcie, ja tutaj ze swoją wolnością też miałam do czynienia. To znaczy zupełnie nigdy nie bałam się chodzić do lasu albo jakichkolwiek owadów, zwierząt. Nie. Po prostu jak tu przychodzę, oddaję się temu, co tutaj jest, co tu zostaje. Czuję tu ciszę, spokój. Czuję zespolenie z tym miejscem. O, spotykam jej słoneczko, wszystko co dobre dla nas. I dzisiaj natknęłam się na artykuł, który przeglądałam odnośnie synapsów, czyli właśnie naszego mózgu to dotyczy. I tutaj w lesie przyszło mi na myśl opis o jonach, jakie ważne są. Tutaj wiem, że spotykają nas jony ujemne, które są niezmiernie nam pożyteczne. Zamieniają, wypierają jony dodatnie, neutralizują, harmonizują. To wszystko, co spotyka nas przy urządzeniach w mieście, to czym jesteśmy dzisiaj bombardowani chyba z każdej naszej strony, ze względu na pole elektromagnetyczne i inne pola, jakie emitują urządzenia. Nie będę wchodzić w szczegóły, tylko słuchajcie, polecam las. Pozwala rzeczywiście na otwarcie, a jeszcze dodatkowo regeneruje błonę komórkową, a z komórek się składamy, więc jakby mamy tutaj odpowiedź na dużo innych pytań, co nam pomaga zatrzymać czas w naszym ciele. Pozdrawiam.